Na poziomie energetycznym. Teraz postawimy sobie karty dla dwóch grup bliźniaczych płomieni. Ja, jak wiecie, już nie szereguję tego, nie szufladkuję na aspekt żeński, aspekt męski, na kobiety, na mężczyzn. Nie zawsze aspekty się pokrywają, jeżeli chodzi o płeć fizyczną, ale ja już w ogóle tutaj nie dokonuję żadnego rodzaju zaszufladkowań. Po prostu robię przekaz dla dwóch różnych grup bliźniaczych płomieni. I zobaczmy sobie, możecie sobie obejrzeć oba przekazy, dopasować się do któregoś, sprawdzić, który jest z Wami kompatybilny, ale bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu wyciągniecie coś i z jednego, i z drugiego. No dlatego, że po prostu te energie się też przenikają, tam się nie da robić tak, żeby to było całkowicie oddzielone. To jest po prostu jakby kompatybilne ze sobą, więc idzie to jak gdyby za każdym razem dwutorowo. Zobaczmy sobie najpierw przekaz dla pierwszej grupy bliźniaczych płomieni. Pierwsza grupa bliźniaczych płomieni, książę ognia, optymizm i agresja. No ktoś tutaj się wreszcie zbiera do czegoś. Przychodzi power, przychodzi punkt zapalny. Wiecie, że tym punktem zapalnym może być coś takiego z pozoru negatywnego, czyli spotyka nas jakieś przykre zdarzenie, jakiś rodzaj niesprawiedliwości, jakaś kłótnia, ktoś coś na nas wymusza, ale paradoksalnie to nas pcha do działania. Tutaj wreszcie zaczynamy działać. Budzi się energia męska, energia, która domaga się właśnie działania po długotrwałym okresie stagnacji. Będzie się działo. To jest w ogóle przyspieszenie, bo to jest ogień, to tak jakbyśmy mieli buławy. Dziewiątka kielichów i karta kochanków. Dziewiątka kielichów to jest karta niezależności, to jest karta singla, jak się to często zwyczajowo określa, to jest karta osoby, która pragnie niezależności. Ja tutaj widzę, że w tym momencie ta osoba jest w stanie może nawet nie tyle poświęcić odrobinę swojej niezależności, co po prostu uznawać, że jednak wejście z kimś w bliższy kontakt, pozwolenie, aby ta osoba zagościła w naszym życiu, wcale nie powoduje, że my na tym tracimy, bo my możemy te nasze dwie niezależności, dwie jednostki, dwa indywidualizmy jakby połączyć ze sobą i da radę to funkcjonować pomimo kontrastów, pomimo tego, że jesteśmy różni. Tu jest takie właśnie robienie porządków w tym ogniu. Ogień zasadniczo pali pewne rzeczy, czyli to, co nam nie służy, pewne schematy, możemy palić stare rzeczy, to, co właśnie wymiatamy gdzieś tam spod łóżka, te wszystkie śmieci, które zalegały w naszym życiu. Dziewiątka kielichów powoduje, że stwarzamy sobie przyjazną przestrzeń, przestrzeń niezagraconą przez jakieś właśnie stare rzeczy, przez coś, co było przez nas nieużywane, ale gdzieś tam funkcjonowało w naszym życiu, co zagracało nam właśnie naszą najbliższą przestrzeń, co zagracało nasz dom, zagracało nasz umysł, cokolwiek tutaj. I dzięki temu oczyszczeniu, co właśnie może być takie nieprzewidywalne, no bo ktoś mógłby pomyśleć, no w jaki sposób to, że ja sobie posprzątam w domu, wyrzucę zbędne graty albo się przeprowadzę, będzie w stanie pomóc mi w połączeniu z moim bliźniaczym płomieniem. A jednak będzie, dlatego że ty, zmieniając swoją przestrzeń, zmieniając energię wokół siebie, pokazując też w pewien sposób, że chcesz, aby te energie poszły do przodu, aby one nie były w tym kurzu, w tej stagnacji, pokazujesz, że chcesz zmian, pokazujesz, że jesteś gotowy na zmiany, że jesteś otwarty na zmiany. Gromadząc stare graty, pozwalając, żeby się na nie kurzyło, nie odświeżając swojego domu, nie odświeżając swojego życia, tkwiąc w starych schematach, mamy taką postawę manifestującą to, że my nie chcemy zmian. Natomiast tutaj pęd do zmian jest ogromny i to jest wręcz takie, powiedziałabym, bez zastanawiania się nawet. Wcześniej może były sentymenty, że tego nie wyrzucę, bo to przecież pamiątka, to jeszcze może mi się przydać, a teraz po prostu wszystko na stosik i jedna zapałka i po prostu wszystko w ciągu sekundy niknie. Ogień ma tutaj właśnie oczywiście takie uwalniające znaczenie. Cała taka symbolika ognia właśnie jest bardzo istotna tutaj. Najlepiej dla Was będzie właśnie spalić pewne rzeczy, to co się da spalić, czy stare listy, czy jakieś właśnie takie rzeczy, które nadają się do spalenia, po prostu spalić, obrócić w popiół, ale oczywiście w sensie przenośnym palimy, obracamy w popiół to, co nam nie służy już w naszym życiu, czyli schematy, programy, zachowania, relacje, które po prostu powinny już odejść w zapomnienie. Pierwsza grupa, czyli z pierwszą grupą bardzo był kompatybilny ten mój przekaz wcześniejszy. To jest ta grupa właśnie, która dokonuje porządków, dokonuje tutaj bardzo istotnych zmian i budzi się w końcu do działania, w końcu budzi w sobie ten wewnętrzny ogień. A teraz zobaczmy grupę drugą, bliźniaczy płomień, na jesień 2020 roku. Co u Was się pokaże? Oczywiście, tak jak powiedziałam, może być tutaj takie połączenie, czyli i z jednego, i z drugiego czytania wyciągniecie coś dla siebie. Mistrz analizy, wnikliwość, jasna wizja i szczegóły. No niewątpliwie tutaj mamy hegemonię umysłu, czyli opieramy się na faktach. To jest dla tych, którzy mieli do uleczenia pewne takie kwestie emocjonalne, do uleczenia jakieś oczekiwania wobec bliźniaka i w momencie, kiedy ten bliźniak nie zachowywał się właśnie tak, jak my byśmy chcieli, to czuliśmy się pokrzywdzeni, czuliśmy się zdradzeni w jakiś sposób, czuliśmy się nieszczęśliwi. A teraz patrzymy na to wszystko w sposób jasny i klarowny.
Zaczynamy dokonywać bilansów, ale to jest już takie zastanawianie się post factum, takie na spokojnie, zastanawianie się właśnie na chłodno, to jest logika, to jest właśnie prymat rozumu, prymat umysłu. Już przestajemy jakby tutaj widzieć w tym jakiś rodzaj ataku na siebie. To jest pierwsza podstawowa sprawa, ale mistrz analizy jest tutaj również <clears throat> pewną formą kontaktu, bo to jest, chodzi o słowa, o to, w jaki sposób się wyrażamy, o to, co mówimy. Może to być związane z czakrą gardła, jeżeli mówilibyśmy w sensie oralnym, czyli w sensie wygłaszania, rozmowy, wygłaszania pewnych prawd. Może to być oczywiście słowo pisane. Wszelkie formy takiego wyrażania swoich odczuć, ale to nie jest takie desperackie wyrażanie, to nie jest obciążanie, osądzanie kogokolwiek z powodu tego, jak ja się czuję. To jest bardziej taka umiejętność eksplorowania swoich odczuć, czyli wnikania w nie głęboko, ze spokojem, z logiką i umiejętność wyrażania swoich odczuć na zewnątrz. Szóstka buław, księżniczka buław, to jest właśnie takie zwycięstwo też nad swoimi namiętnościami. Ale to nie chodzi o poskromienie namiętności, tu chodzi o to, że po prostu jesteśmy w stanie to kontrolować i patrzeć też na to w sposób taki trzeźwy, nie blokując tego, pozwalając temu płynąć, ale oceniając to z punktu widzenia logiki, opierając się na faktach, a nie na subiektywnych odczuciach. Tutaj nie ma jakichś kart mieczowych, które mogłyby sugerować projekcję. Tutaj jest jasna i rzeczowa analiza, jasna i rzeczowa wizja. I dzięki tej wizji też niektórzy z Was będą w stanie ruszyć do przodu, bo tutaj też jest ogień. Podobnie jak właśnie w pierwszym przypadku, tam mieliśmy księcia ognia, tutaj mamy księżniczkę buław. Zobaczcie, jak to jest kompatybilne ze sobą. Książę ognia, księżniczka buław to właściwie można by było powiedzieć parka. To są ludzie, którzy są ze sobą kompatybilni. Działanie jednej strony pociąga za sobą działanie drugiej strony. Tutaj to działanie będzie bardziej stonowane, bo tu trzeba najpierw pomyśleć, poukładać, może właśnie wyjść z tej energii żalu, o której mówiłam wcześniej, że czegoś tam nie zrobiliśmy i że to nasza wina, że coś się nie zadziało. I jak wyjdziemy z tej energii żalu, spojrzymy na to rzeczowo, w sposób taki jasny, klarowny, że ja na ten moment miałem czy miałam tylko takie środki do dyspozycji, ja na ten moment myślałem w ten sposób, myślałam w ten sposób, na ten moment nie mogłem, nie mogłam po prostu zrobić tego inaczej, to wtedy uwalniamy się od żalu i od poczucia winy. A to jest prosty krok do tego, aby wreszcie zacząć działać po prostu. Energia żalu nas przykuwa do miejsca, do sytuacji, trzyma nas bardzo mocno w przeszłości. A tu chodzi o to, żeby ruszyć do przodu. I tutaj właśnie ten pierwszy krok do przodu jest również widoczny po takiej rzeczowej analizie, więc to również mogłoby tu być kompatybilne właśnie z tym, co powiedziałam wcześniej.
Tak to wygląda na jesień 2020 roku dla bliźniaczych płomieni. Oczywiście, jeżeli komuś mało, zawsze można sobie zamówić indywidualny rozkład dla Was, dla Waszego bliźniaka, zobaczyć, jakie są obecnie połączenia energetyczne pomiędzy Wami, co można zrobić, żeby polepszyć te relacje, jakie są odczucia, myśli, zamiary obojga stron. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.